Cześć! Nie uwierzycie, co ostatnio zobaczyłem od firmy SpaceX. Zobaczcie, jest zimna, niczym kosmos, ponieważ posiada własny system chłodzenia. Klawisze świecą niczym gwiazdy. No po prostu, mówię wam, jakość nie z tej planety. Nie pożałujesz?
Cięcie! Dzięki, Oski. Przyszedł ktoś do ciebie.
Dzięki. Co? Kto to taki?
Podobno ma propozycję nie do odrzucenia.
A umówił się? Gdzie? A, dobra, już widzę. Dzięki.
Witam pana
Słuchaj, następnym razem przyjdź umówiony, okej? A nie mi wparowujesz na plan. Ale dobra. Mów, o co chodzi.
Jestem synem Artura Skymastera z korporacji Techman. Na pewno pan słyszał. Szukamy ochotnika znanego w mediach i technologii do wzięcia udziału w przełomowym zdarzeniu. Stworzyliśmy cybersprzęt, który pozwala człowiekowi wpływać na rzeczywistość swoimi myślami.
Podamy panu tylko lekkie znieczulenie.
Jasne, to oczywiste.
Proszę odwrócić głowę na bok. W mózg.
Potrzebujemy do tego czarnej osoby, by ten projekt mógł zaistnieć.
Dobra, cycu, inaczej. Moją pracą to jest plan zdjęciowy, a nie kurwa szlajanie się po jakichś szpitalach, dobra? I tak nie ma się kurwa takich pieniędzy.
Skalpel.
Nie ma skalpela.
Jak to? No to poproszę ten nożyk do papieru.
2 miliardy!
Dobra, wiercimy. Podaj czy...
Tak wiesz. Ja pilnuję środka, wiesz?
Wiesz, przestań, że oj stary. Ty wiesz, że ktoś ostatnio zajebał gitarę z muzeum?
No serio?
Kurwa nie drużba. Rola nie rola. Jak tam?
Cybernetyczny terror! Nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić dzisiaj.
Co pierdolisz?
Co, nie podoba ci się?
Nie. No, 100 lat temu się to ludziom podobało.
No chyba się podoba.
Wypierdalaj, kurwa, stąd! Ty grajku zajebany.
No przecież chciałem pograć sobie.
Ja cię nie chcę to zobaczyć. Ty jebany, kurwa, grajeczkowski.
Siema.
Elo.
Masz czerwone?
Tak, mam, ale czy ty masz u nas złoto?
Mam, ile?
250.
Nie najebałem się w tym klubie. Muszę sobie dobić.
Trzymaj.
Mogę sobie zapierdolić przy tobie?
Jasne, rozbierz się.
Jebać cybernetyczny terror. A.
Wyjdź z podniesionymi rękoma. Jesteś otoczony.
Pierdalaj!
Trafiłeś go! Ubezpieczaj mnie.
Kurwa! Nic nie jest?
Nie patrz kurwa na mnie, głupku. Goń go!
Zaraz przyjdę. Co ty kurwa robisz? Mieszkasz tu? Pójdziesz ze mną! Jeżdżę stąd!
Nie. Kurwa nie. Mam zgłoszenie na Stalową. Młody, Rubik ponoć się znalazł. Siadamy.
Przypomnij mi, który to był?
Rubik to gość, który zgwałcił dziewczynę, a poza tym ponoć uprowadził dwójkę noworodków, ale to nie jest tak do końca pewne. Kurwa. Kurwa. Kurwa, coś ty zrobił! Kurwa, on nie żyje.
Tam leży martwe dziecko.
Nie było rozkazu. Już z nami nie pracujesz. Musisz zniknąć. Powiem, że była strzelanina. Na mnie uwierzą. Nie nadajesz się na policjanta. Miałeś respektować prawo, a nie wymierzać sprawiedliwość.
Gwiazda!
Cześć, cześć. Co tam? Jak po wczorajszym? Gdzie gitarę, kurwa, zgubiłeś?
Zabrali ważne. Do muzeum. A. No dobra, no tak, no to ja daję.
Zobacz. Już po wszystkim. Tak, tak, cybernetyczny terror.
Nie? O.
No stary, co ty żeś zrobił? Czy oni ci na siłę zrobili?
Ale to nie jest tak jak, wiesz, to nie jest taka mechanika, to jest... Pamiętasz?
Oni cię będą śledzić teraz.
Nie. Pamiętasz, jak graliśmy w RPG? Pamiętasz te filmy, które oglądaliśmy w dzieciństwie? Patrz.
No sztucznie.
No stary, to nie jest tak. Posłuchaj.
No posłuchaj.
Jesteśmy w momencie, w którym technologia może zapewniać nam magię, rozumiesz?
No ciekawe. Tak, albo nas zniewoli.
Te wszystkie filmy o Supermanie, rozumiesz?
Nie rzucaj papierosem po pierwsze. We mnie, po drugie. Ale to albo nas zniewoli. No oni cię teraz będą wszędzie już widzieć, co robisz.
Nie rozumiesz?
Będą wiedzieli, co w kiblu robisz.
Nie rozumiesz?
I z kim.
Możemy naprawić ten czas. Też ci coś takiego załatwię.
Możemy naprawić te czasy, masz rację. Ja naprawię.
No stary, tutaj chodzi tylko o jeden szef, rozumiesz? Będziesz miał takie umiejętności jak ja. Będziemy superbohaterami tych czasów. Pół miliarda ci dam. Stary.
Założymy grupę. Będziemy walczyć z władzą i z politykami.
Ty chcesz walczyć z władzą? Przecież się poddałeś władzy.
Techman to jest prywatna firma. Nie ma nic z tym wspólnego.
A pozwolenie od władzy muszą mieć na działalność. Czy nie muszą?
A myślisz, że wiedzą, co tam się dzieje? Nikt przecież w to nie uwierzy. To jest jakaś abstrakcja przecież.
No ja nie będę brać się na tę władzę.
Wiesz, że młody popełnił samobójstwo, jak wczoraj go z pracy wyrzucili, bo zabił pedofila. Patrz, kurwa, co ta władza robi z ludźmi.
Pies? Pies? Policjant?
Tak. Założymy grupę terrorystyczną. Będziemy się nazywać Feniks.
No ładnie. Mi się podoba ta nazwa.
Wiesz, że teraz wszystko żyje w internecie. Uda nam się.
Przeciwstawienie się władzy. Dosyć tego. Zobacz, w jakim społeczeństwie żyjemy. Nie możesz sobie słuchać swojej muzyki, tylko kurwa taką, jaką ci puszczą. Masz przestrzegać kurwa niesprawiedliwego prawa. Masz oglądać to, co ci pokażą, a nie to, co chcesz. Koniec tego. Powołuję kurwa wszystkich, żebyśmy w końcu przeciwstawili się tej władzy.
A co powiedział ten pan przed kamerą? Moim zdaniem nie powiedział nic złego.
Absolutnie jestem za.
Natomiast dyplomata został z Polski wydalony, ale mamy jeszcze trzech, o których też się dzisiaj dowiadujemy.
Śmieszne były czasy, gdy ludzie jeszcze wierzyli w Boga. Z tego co pamiętam, rzucił ziarno poczęcia, które nadało początek wszystkiemu. A trzeba pamiętać, że na początku był chaos.
Uwaga, uwaga! Obywatele! Nie bójcie się, zostańcie w domach! Nie bójcie się! Policja jest tu u was wszędzie! Policja chuja was obroni! Jebać policję! Jebać władzę!
Witajcie w TechMind, placówce zajmującej się wszelkiego rodzaju postępem technologicznym. Rekreacyjne rodzinne wyprawy na Marsa, mechaniczne, niepodatne na czas kończyny i organy, robotyczni przyjaciele człowieka pomagający w codziennych czynnościach, wszystko u nas znajdziecie. TechMind to firma założona w 2036 roku przez Artura Skymastera. W niedługim czasie podbił rynek zagraniczny i w końcu trafił do Polski. W dawnej elektrociepłowni posiada teraz swoją główną siedzibę. Zapraszamy na dni otwarte. Weźcie swoje pociechy, by poznały to, czym staje się świat. TechMind. Twoja przyszłość.
Nie, nie, nie. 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 Chłopaki, uciekajcie! Tego nie kontroluję!
Co się znowu stało? Nie! Nie strzelaj we mnie!